Idę mid.
To ja może sobie pójdę na mida.
Ja idę mid, ja idę mid, młody.
Ja idę A.
To ja pójdę B. Albo A.
Kup najda i idź na B.
Ja idę A.
Mort ci powie, kiedy rzucić.
O Boże.
To ja mid?
Ja mid, ty A.
No okej.
Dobra, full focus, nowy mecz. Tych jebiemy
Masz...
Morci.
do zera.
Masz Maker Smoka?
Nie.
Nie, to rzucam na pałac, bo kapuś to.
Nie jestem to Kevlar.
Biegną, rzucę granat.
Dobra, już rotuję. Zostań Mort.
Kłamdzie.
Nice.
Aha.
Czemu jestem niebieski?
No właśnie. Mort jest.
Zeus! Gonna wreck you,
To
Jeden jest.
baby.
Wchodzę piwnica.
nie Mort był niebieski?
Już się wysypali.
Dostali trochę, tak.
Ej, oboje są na B, czy może być tu iść w apartach? Dobra, ostatni.
Aparty są.
Dostali.
Nice.
Ich chuj, kurwa i chuj jedno.
Zeus!
Słucham.
Zniszczę cię!
Karamy tych za to, co tam, za tamtych.
Też cię kocham.
Mój jest fioletowy.
Właśnie.
A ja zawsze jestem żółty, a więc się odwal.
Ja jestem.
A mnie to kurwa wali. Byleby nie być różowy, będzie zajebiście.
Przecież zabrałeś mi różowy!
<laughs> Ja pierdolę.
Zabrałeś mi fioletowy mord.
Dobra, grajmy.
Kurwa, róż jest?
No skupcie się już.
Fiolet, róż, jeden chuj.
Ej, mort, y, mort, y, smokuj.
Czekaj, to Kwanji jest niebieski. Kwanji jest niebieski. A coś, a coś, a coś, a coś panowie.
Ej, przykryj galę ktoś.
Idź na galę, idź na galę, ja tu popilnuję.
O, rampa tupie. Może być fake, uwaga.
Eee, dywan, tfu, dywan chyba jest.
W pałacu jest. Dostał chyba tym najdem.
Cofają się chyba.
Uważajcie, nie wychylajcie.
Chyba cofają, ale nie jestem pewien.
Nie, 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 zostań na B, zostań na B, młody.
Nie, ja stoję ciągle.
No bo to cofają, chyba mówić.
Trzeci, trzeci biegają. Szczur.
Ej, rzucić.
Szczur albo B.
Wychylam do szczura.
Są, są. Jeden jest w apartamentach.
Szczur czysty. Cofnij już, młody, ja powiem, patrzę. O, B, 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 B.
Idą, idą, idą.
Paka B.
Biegnę. Ja idę plec.
Cofają.
Ja idę plecy.
A przypatrz ktoś szczura jeszcze.
Patrz, Kwanji jest
Idę.
Nie cofał.
szczura.
Idę szczurem.
Ja idę na plecy taki ogarnę. Trzymajcie ich jeszcze tam.
Taka szczur, kurwa.
A.
O, ale panie!
Nice. Nice.
Ale panie!
Fuleko grali.
Dobra, widać, że to jest team
Nie, miał...
Czysto.
Jeden typ miał umpa.
ogarnięty, ale nie będzie.
Co, co ty, co ty kurwa?
Ale tam cztery gloki leżały.
Haksów nie będzie.
Kurwa, gody masz?
Kurwa, koty.
Ale jestem podjarany.
Kod.
Kłandzie kup defa, masz hajsy.
O Boże, nie wiem.
No ty
Ja mam defo.
O Boże!
masz mniej hajsów. Te cztery defy. Dobra, fokus, fokus.
Ja mam defo.
Mają fulla.
Szybko smokuj.
Ty daj mi wyjść.
Gdzieś rampa.
Kupię?
Rampa skanuje. Jeden.
Nie no.
Wychylisz mord, mi da?
Idę, idę.
A ja jestem na blisko, to trochę źle.
No, idź, idź, Mort, idź.
Hmm. Chyba na...
Pałac skanował.
No właśnie.
Rampę też skanowali.
Ale ten Nate źle się odbił.
Biegają gdzieś tutaj.
Cofają chyba.
To będzie znowu fake.
To fake mógł być. Dawaj mord, wracam pod mida i idź pod B do młodego.
Ja, ja, ja i wrzucę smoka.
No fake będzie, fake będzie. Uciekają.
Nie, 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 siedźcie jeszcze tam chwilę.
Ja nie, ja siedzę, czekam.
Rzuciłem smoka.
I paki nie zobaczycie.
Zjadłem coś.
Smokujesz szczura.
Jeden chociaż przynajmniej jest na rampie. Bo teraz słyszę. Na pewno.
Mid, kurwa, akurat szczura przypatrzyłem.
Jeden grał eko.
Jeden cofnął mida.
Dostałem ostro. Cofać.
Czas mamy na naszą korzyść, spokojnie.
Od konektora mogą iść?
Nie, mod patrzy.
Krzysiu?
B podchodzą.
Kupią B. B biegną na pałę.
B, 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 B.
Spokojnie.
Power, okej. Dobra, uwalcie ich. Nice, młody.
Uuuu.
Tak, szalejesz.
Jeszcze jeden.
A już nie dałem rady. A miał być ejsik.
Chcesz żółwika?
Kurwa, nie rzucam granat, nie? Ja to mam kurwa farta. Ja to mam kurwa farta.
A mogłem rzucić granata.
Spróbujcie go po czasie zabić. Żeby hajsów nie dostał. Dawaj, leć. O.
Ej, weź y, tam lewy...
Ohohoho.
Zeskanowałeś go? A nie.
Przepraszam.
Nie no, spoko, spoko.
Weźcie Famasa.
Dobra, gram A W P.
Po co komu Famasa?
Młody.
O, mord, skin do M P siedem. Szacun.
Fajne, nie?
No lepszy od mojego zwiadu.
E, dobra, Mort
To jest Factory New teraz.
Ej, Kwanji, miń mnie, miń mnie tą stroną, okej?
smokuje.
Twoją prawą.
Tak.
Dzięki. Strzel mi w okienko. Teraz może być A W P, bo jeden grał eko.
O, sorry, sorry, sorry.
No tego to ja zaję.
Nie, ja zjebałem. Bo granata miałem własny zamiast nic.
Biegną gdzieś. Rampa duża.
A coś może być, a coś będzie. Teraz chyba.
To może być znowu fake.
Rzucają smoki.
Mortaro, nie wychylaj, zostań,
Smoke jest na C T.
Jesteś Mordgala?
zostań, bo to jest bez sensu.
Dobra, ja patrzę. Ale do, dobrze, bo ja wtedy mogę popatrzeć galę.
Przeszedł jeden.
Dobra, idę, idę, idę.
Jest pałac jeden.
Dead.
Mamy pakę, mamy pakę.
Pałac dwóch.
Dostałem.
Idę do paki, idę do paki.
Na rampie osiemdziesiąt. Na rampie osiemdziesiąt.
A będzie.
Nice. Pałac wyszedł, pałac wyszedł. Jest na drewnie.
Został ani razu.
No, jeszcze jeden pałac wyszedł. Ostatni z pałacu wyszedł.
Młody.
Oluj.
On młody, czekaj. Spokojnie.
Ninja jest.
Spokojnie.
Ninja jest.
Przeładuj.
Czekaj, aż będzie plantował.
Bo może cię zajść na oku.
Co?
Smoka mu dałeś na planta, brawo. Prawej sprawdź.
Uciekł chyba na B.
To idź do kuchni, leć, leć, leć. Złapiesz go akurat.
Jest, jest, jest.
Aj.
Sorry.
Nie, no dobra, ładnie było.
Spoko.
Dropniesz Kwanji?
Aha, nauczył się.
Mi też mógłbyś drobnąć kończy, jak ci wstyd, nie?
Połamałem sobie język.
On... Ty! Co chce jeszcze?
Jak co? O, M K jakbyś mógł.
Nie mam.
Dlaczego?
Bo nie ma, musiałeś.
To...
A przecież ty miałeś hajsy, master.
Ale na granatę mi starszy.
No. Co ja jestem jakiś... Akcja charytatywna?
Hm?
Tak.
A, okej.
<laughs>
Rampa.
Fundacja Sysiu.
Ej, Kwanji, to ty masz na imię Krzysiu?
Nie.
Rampa coś.
Tak, ma na imię Krzysiu.
Ja.
Mam na imię Darek.
Krzysiu, mąż. Sysiu.
Zrzucili smoki.
Ej, chłopaczki, a skąd wy jesteście?
Zeskanowało.
Śląsk, młody człowiek. Śląsk.
Ja też.
O, on idziecie na piwo!
Ha, za jakieś sześć lat może.
No nie wierzę, amo, amo, amo. Jeden drewno.
Pałac jeden.
Nie pogardzaj mną.
Jeden drewno.
Ja to to zrobię.
On ma, on ma mocną głowę, wyćwiczył się już.
Pałac ma dwadzieścia cztery.
Czekaj. Gimnazjum już jesteś?
No nie wierzę. Jak on za...
Tak.
czterdzieści ma przy schodach.
No to... Pff, może.
czterdzieści ma przy schodach.
I kończy...
Nice. Jest, jest, jest przy schodach.
Nice.
Mocno, pewnie lepiej pije od ciebie.
Wysieka, wysieka. Młody wysieka. Biegnij, biegnij. Jest.
Mm.
Przykre, kurwa. Przedostatni, ja ten ostatni, no widzę forma mamy, kurwa. Forma mamy.
Gatan ma...
No bo nie wychodzą mi da, co ja poradzę.
Nie no, spoko.
Jestem z ciebie dumny. Teach me to play.
Przynajmniej lajka.
Tam idzie trzech, trzech mit.
Pomóż.
Czterech mit.
E, narzekał to jak P dziewięćdziesiąt.
dwadzieścia dostał. Jeszcze dwóch mit.
No jak on nie dostał?
Ostatni mit.
sześćdziesiąt ma, sześćdziesiąt ma. Nice.
Ja zjebałem.
Ej, z P dziewięćdziesiąt biegają nuby!
Gatan.
Amiki! Co to
Agata nie
I tak,
słabi?
zjolo.
No nie było mnie stać.
Gatan, e, nie chcę cię smucić, nie?
Yy...
Ale i tak pamiętam.
Dobra, kupi, kupisz mi Zeusowski awkę?
O, masz.
Awkę. Masz to, Kwanji.
Jak macie jabłkę? A, ja.
Nie, Zeusowski. A dobra, już mi kupił, nie kupuj.
No wiem, widzę. Specjalnie czekałem.
Potem!
Nie będziesz mi hajsu zniszczył. Cwaniaku.
A, bo on ma siedem tysięcy! Czemu jestem sam na...
A, ty mi na mida polazłeś. Dobra, to ja idę. Smoke jakiś.
Rzucili smoki.
Dzięki!
Ej, a! No kurwa!
Dzięki, że mnie sami...
Master, no mów, że zmieniasz pozycję, bo się nie ustawiłem.
Kurwa!
Ja to specjalnie zrobię. Wykieruje nas.
Idę od respa.
Prawie.
Boże.
Trzech na rampie.
Jeden schody. Dobra.
Strzelaj w jednego!
Strzelaj do ci.
Uciekaj, uciekaj.
Znożuj!
Uciekaj!
Zabij flaszem!
Nie, on tu umrze.
Wziąłeś.
<laughs> Pierdula ścianę.
Się raszuje! Nie raszujecie?
Gdzie ty patrzysz?
Prawa, lewa, z każdej strony.
To fuck?
Gwałcą cię!
On padł. Tam.
Trzymajcie.
Czym se?
Dzięki.
Ja nie mam kasy.
Gat...
Eko!
Proszę.
E, Gatanowi kup.
Eko.
Masz Gatano.
To eko. Eko czy nie eko?
No majstrowski, tfu. Zeus zaszalał.
Halo, nie spać.
Podrzuć mnie, podrzuć mnie tu, majster.
Wiesz, że da się skoczyć.
Kurczę, nie wziąłem granatów. Tak.
Skoczyć się da.
Awka nam idzie.
Skoczyć nie umiesz.
Jestem taki zaawansowany.
Na B coś biega.
Yy, piwnica jeden.
Kurwa.
Przeskanowałem typa, o luju.
Awka mid jeden piwnica.
Ty Jezu.
To wasz na szorcie.
Kurwa!
Masz. Oj.
Ups.
O, przecież w łeb mu waliłem.
O chuja.
Dobra, zdech. I zraszował mi konektor, kurwa, bo musi.
Gdzie ostatni?
Nie wiem, gdzie mnie typek zajebał.
On w konekcie, ale on...
Awka padła, bo zabiłem.
Patrz sobie plecy, młody.
Lepiej?
Tu ci nogi wystają, z drugiej strony ci nie wystają.
Bieg.
Nie wiem, gdzie jest.
Jest nam idzie. Nice.
Co to kurwa było?
Awka z przodu jest. Po lewa awka była. A.
Kurwa, zawsze mi wyjdą te pedały na tego mida, jak patrzę szczura. Teraz zeskoczyłem do szczura, nikogo nie było. Wychyliłem zobaczyć mida. Zgadnijcie, skąd mi wyszedł.
Która?
Z mida.
Ze szczura.
Szczura.
Shorta.
Cholera, nie zgadłem. Hmm.
Timing, kurwa.
Ale będzie fajny meczyk, ja wam to mówię, nie?
E, smoke poleciał na...
Ała.
Nie pierdolę, nie patrzysz.
Jest, przysz, przyszli, a!
Idę. Paka, chodź.
Ej, Mortharo, co ty masz za broń?
Ja wyskoczył, obity drugi.
Mają eko, niektórzy.
Nice.
Jeden został. Pięknie!
Ej, dalibyś sobie, byście sobie po, postrzelać.
Kurwa nie.
Trochę się tu czuję zaniechany.
Nie! I tak masz za dużo fragów.
On mnie goni.
O luju.
Penis z golda.
Kierują nas, kurwa mać, gatan.
Gatan, gatan, gatan.
O kurwa, gata.
Ej, Gatan może się zamienić.
Ale to jest mecz życia, chłopie.
Idź tam, Ida, no idź, idź.
Dobra, ale na midzie go ciągle dojeżdżają. To ja będę taki dobry, że ci gatan popatrzę szczura.
O.
Młody teraz jest na micie.
Ale to pierdolę go.
Ja ciebie też i twoją matkę.
O Boże. <laughs>
Jak ciśnie.
Ej, mord.
No ty tak głupi
Flesze wchodzą na...
Mało.
Idzie szczur, szczur.
To go nie wszedł?
Co, gdzie?
No nie wierzę.
A widzisz, młody, kurwa? Pyskaczu jebany.
No nie znam.
Strzelam w gościa, on nie ma głowy.
A gdzie on się zabił?
On nie ma.
Jakiś info.
Jed,
On nie ma
God
jeden szczur.
głowy.
damn it! Czemu mnie zostawiacie na tym A?
Ej.
Ja cię nie zostawiam na... Byłeś cały czas. Byłem tu. Jak ja kurwa... Ra...
Brawo!
Ej, idźcie na to a, pacany.
To jest mega. Kanapka jeden.
Przecież paka na A była.
Jeden pałac i... Bomba była w pałacu.
Jeden był piwnica.
Bomba w pałacu.
Ja pierdolę, no. Ty kurwa.
No mówię, że był obity. Prawie go zabiłem.
Dobra, cii.
Ty.
Gdzie byli?
Ale masz szpetnego skina.
Wszędzie.
Jeden dżungla, jeden... Chuj wie gdzie.
Ale to jest szpetny skin.
Cicho, młody.
Dżungla byłem. Tu nie skoczysz.
Ale graj.
Zamknijmy mordę.
A matka wie, że ćpiesz?
Wyczułam rage'a.
Ty kurwa kikniemy.
Ale proszę nie. Dobra, skończę. Trzymaj się.
Ale zamknij mordę w takich sytuacjach, bo to strasznie irytuje. Próbuje się człowiek skupić, słuchać kroków, a, a ty pierdolisz o skinach, kurwa.
Mortharo, chcesz Famasa?
No, no, no.
Idę na mida. Młody idź na A. Okej. Masz?
Spoko.
Info, kurwa, nie pierdolisz w skinie. Masz kurwa lepsze.
Tak.
Kto ci kurwa kupił?
Skiny nie grają.
Sam.
Właśnie, skinionej.
Gatancie by boostowali.
Czysto.
B trzysta.
trzysta A też. Spokojnie jest.
Jest mid jeden.
No, smoka rzuci na flesza.
Chyba będzie w...
Jeden mid.
Y, pochylnia, pochylnia, pochylnia.
Jeden mid był.
E, rampa i aparty.
O, żeście kurwa zagrali.
Aparty dostał siedemdziesiąt. Strzała jest.
Młody, tylko żeby mnie z rampy nie przyszli. Ryj.
Na drabinę wrazem. Jeden jest od respa, ma czterdzieści.
Jeden jest w pałacu, w pałacu jest.
Cofają się. Cofają się. Cofają się. Pałac, pałac cofają.
Cofnął się za... za...
Ja już cofam.
Idzie...
Jeden mortu zaraz może być, miał czterdzieści.
Ej, mogli zrobić większy mag y, większą pojemność magazynka.
Macie, są tu jakieś A K? Są A K albo cokolwiek?
Nie.
A nie.
Master, przestań biegać, bo cię walnę.
Cicho, bo mnie tutaj kurwa typek zachodził. Chciał mnie y, ten skwałcić. Jeszcze jeden tu jest.
Przecież ty to masz na co dzień.
To twój tu grał dwóch, a jest. Dwóch
Jeszcze jeden jest.
Dwóch aparty.
aparty B. Master już wychodzą.
Jest jeden.
Wychodzi.
Dwóch, dwóch.
Nie, idzie na łoku, na łoku idzie, na łoku idzie.
Dwóch.
Jeden jest.
Dwóch.
Nice.
Jeden, jeden, kurwa.
A jeden? What?
No jednego zabiłem.
A co się stało z drugim?
Zabiłem.
Aha. Jak nie zauważyłem.
Dwóch było!
No!
Dropnij mi młody jakąś broń.
Ja pierdolę.
Nie kłóć się! Co ty?
Młody!
Gol cztery?
Aha.
Mogłem ci M P dziewięć dać.
Dzięki za famasa.
<laughs>
Nowe mu mogłeś dać.
Temu kupi na oszczędność, oszczędza chłopak na wakacje.
Tak.
Zresztą ja zawsze tak grałem umpami.
Biegną, biegną, biegną!
Dobry smok, młody.
B, B coś, B coś.
Mam mleko.
Gdzie?
Jeszcze jeden. Ma trzydzieści.
Master, patrz y, tego.
Dwóch jest. Jeszcze jeden mord. Wyskoczył z autem już. Jeszcze jeden aparty.
Weszli już na musek?
Mort y, jest obity. Rzuciłem na niego najda.
Kurwa, z lewej.
Już jeden B S, jeden aparty.
Jeden ma czterdzieści H P.
A ja zwaliłem.
czterdzieści H P ma jeden.
Ja zwaliłem.
Plantuję. czterdzieści ma jeden.
Uważaj, będzie może za autem.
Aha, no dobra.
Za autem.
To...
Auto, auto.
Był tam w besie w rogu, widziałeś go.
Tu w lewo.
Nice.
Jaki...
Kurwa, jeszcze banie mu wyjebał.
Aha, okej.
Ostatnią pestką.
Ej, tam leży mój defuse, nie?
Kurwa, z tymi P, z tymi P M-ami to...
Too easy!
Weź A K, za tobą jest.
Ej, ja nie wiem, ja tym gram tym U M P, kurwa, nieraz. Ja po prostu nie kumam, jak on kurwa tym zabija?
W lewo. A, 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 gdzieś tu. No jest, no jest. Dropnij.
Mm.
Dobra, biorę awkę, bo się wnerwiłem.
Thank you.
Mortum jest bardzo dobrą bronią. Chcesz coś innego kupić?
Kurwa, stary, przeładowuje się pół godziny.
Jak? Ale jak można takimi P M-ami grać? Jak ty strzelasz takim czymś?
Normalnie.
Ja to nie umiem.
Full auto.
P dziewięćdziesiąt jedynie. To tylko ja...
P, y, P M-ami się biega i strzela.
Że nawet nie wiesz, jakie ja heady teraz spaliłem na temat. Po mojej chwili to heady.
Ale ja ci wierzę. Ja ci wierzę.
One shoty.
Biegnie coś. Biegnie coś, Gatan.
Dobra, to
Skanują debile.
Mi da coś.
Szczur, szczur chyba będzie.
Dostał głowę od ciebie, Mort.
Co ty gadasz?
No bo słyszałem.
No nie wierzę.
Cofnęli się coś.
Podchodzi, podchodzi.
Strzeliłem gościowi heada, a gościu nie ma głowy.
Oho. Dwóch P K B. Dwóch zeskoczyło, jeden auto, jeden B S.
Ja jebie na midzie, kurwa jest.
Ej, oni nie mają głowy, nie?
Zamknij mordę!
Jezus. Jezus. Ale...